To kolejny odcinek z cyklu Pałac Saski, przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Tomasz Markiewicz, warsawianista. Dzień dobry, witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Pałac Saski to taka monumentalna, można powiedzieć, budowla, budowla, która zniknęła w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, wysadzona przez Wehrmacht, przez niemieckich żołnierzy. Ważna część przedwojennej architektury Warszawy, można powiedzieć, taka perła, jeżeli chodzi o architekturę, to z całą pewnością. Być może dla wielu właśnie tak Pałac Saski się kojarzy, ale z czym innym, a może z czym przede wszystkim powinien się Pałac Saski kojarzyć?
Ja myślę, że to, że Pałacu Saskiego i Pałacu Brühla nie odbudowano po wojnie, stało się z, z ident, niemal identycznych przyczyn, jak to, że Niemcy na koniec, tuż przed ofensywą sowiecką, te budynki oba wysadzili w powietrze. I dlaczego to zrobili? Musimy pamiętać. No pierwsze, co zrobili w czasie powstania, zajęli Starówkę, to wysadzili mniej więcej dziewiętnastego dwudziestego września to, co zostało z Zamku Królewskiego. Prawda? Zamek Królewski spłonął, dach i takie rzeczy. On był zabezpieczony jako taki, po prostu zabezpieczony, po czym do końca go zrównano z ziemią. Dlaczego? Bo on symbolizował to, co również symbolizował Plac Piłsudskiego i oba te pałace, czyli majestat, majestat Rzeczypospolitej, prawda?
Tylko na, na, na odbudowę Zamku Królewskiego. Na odbudowę Zamku Królewskiego czekaliśmy do lat siedemdziesiątych.
No właśnie, natomiast mnie się wydawało, mnie się wydawało i z takimi nadziejami witałem przemianę osiemdziesiątego dziewiątego i później dziewięćdziesiątego pierwszego roku, że właśnie odbudowa zachodniej pierzei Placu Piłsudskiego to powinien być taki właśnie symbol otwarcia nowej epoki, znowu niepodległej Rzeczypospolitej i że do krajobrazu stolicy wróci to, czego nie chcieli komuniści i czego w końcu okupacji nie chcieli Niemcy.
Czekamy cały czas na Pałac Brühla i Pałac Saski.
Dlaczego? Bo komunistom to się kojarzyło i słusznie właśnie z majestatem Rzeczpospolitej, z osobą Piłsudskiego oraz z Polską drugą Rzeczpospolitą, suwerenną. Przeciwnicy odbudowy tam wyjeżdżają, że nie należy odbudowywać pałacu Skwarco, kamienicy Skwarcowa czy takich rzeczy, ale trzeba pamiętać, że w dziewiętnastym wieku, gdy ta kamienica Skwarcowa, czyli przebudowany Pałac Saski, który już w niczym nie przypominał tego, co było w osiemnastym wieku i na początku dziewiętnastego, On przez warszawiaków nie był nazywany Kamienicą z Kwarcowa. Cały czas funkcjonowała nazwa Pałac Saski i tak było również w okresie międzywojennym. Natomiast w związku z rozwojem Warszawy funkcja centrum miasta w dziewiętnastym wieku najpierw przesunęła się na Plac Teatralny i Plac Piłsudskiego, wówczas zwany Saskim. Mniej więcej od lat późnych sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku budynek samego tego Pałacu Saskiego zajęła, zajęło wojsko rosyjskie, wojsko carskie. Wcześniej, za, przed powstaniem listopadowym, no to było słynne miejsce parad wojskowych i pastwienia się przez wielkiego księcia Konstantego nad oficerami. Czyli obserwujemy w dziewiętnastym wieku znaczenie tego miejsca, ono rośnie. I ono jest na tyle jeszcze istotne z punktu widzenia Warszawy, topografii miasta oraz z punktu widzenia władz rosyjskich, że tam, jest, tam lokują ten Sobór Aleksandra Newskiego, największy i najwyższy budynek ówczesnej Warszawy.
I później rozebrany w latach dwudziestych.
Rozebrane, ale to do tego na chwilę wejdziemy. I on mniej więcej w tysiąc dziewięćset dwunastym roku został yy, ukończony, miał blisko dziewięćdziesięciometrową wieżycę, która górowała nad miastem i to miał być taki stempel, że Warszawa jest rosyjska, prawda? Bo tam było tych cerkwi kilkadziesiąt, ale ta była największa, ona dominowała w krajobrazie miasta. Skąd byśmy do Warszawy nie jechali, to, to, to mniej więcej pełniła taką funkcję jak Pałac Kultury, który był, yy, który był wzorowany trochę z pomysłu przez Stalina właśnie na tym, na tym carskim pomyśle. Dodajmy jeszcze, że wymuszano na samorządach i burmistrzach całego Królestwa Polskiego, czyli zaporu rosyjskiego, datki i daniny na budowę tego soboru. I to była chyba <laughs> najkrócej w, w historii Warszawy istniejąca budowla, bo jak ją tam zaczęto budować w dziewięćdziesiątych latach dziewiętnastego wieku, tak zniknęła z krajobrazu miasta mniej więcej w okolicach roku dwudziestego trzeciego. Niemniej to pokazuje, jak jednak ważne to było miejsce, prawda? Z punktu widzenia Warszawy, prestiżu, takie miejsce, które zaborca rosyjski chciał wręcz oswoić i pokazać, że my tu już jesteśmy i nawet chodziła taka legenda, może legenda miejska, że jak długo ten sobór w Warszawie stoi, tak długo będzie władza carska.
w ogóle w Polsce i, i na świecie. No i jej przepowiednia trochę się sprawdziła, bo, <laughs> bo, bo, bo ten sobór zniknął i carat również. Panowanie rosyjskie w Warszawie na kilkanaście lat tylko niestety też zniknęło. I co się dzieje?
I pan powiedział o tym wojsku, że wojsko carskie, później wojsko polskie i wojsko niemieckie już do końca było właścicielem w zasadzie tego pałacu.
No, wojsko, wojsko, wojsko niemieckie to w to, w to miejsce też wchodzi i później już w niepodległej Rzeczpospolitej tam się lokuje sztab główny Wojska Polskiego, tam się lokuje wywiad i dwójka, no i na, na, nasi ulubieni szyfranci, którzy najpierw odnoszą sukcesy w wojnie dwudziestego roku polsko-bolszewickiej, odczytują depesze sowieckie, to walnie się przyczynia do zwycięstwa między innymi w Bitwie Warszawskiej.
Biuro szyfrów.
Później oczywiście mamy sukces związany z Enigmą, też w tym budynku te rzeczy się działy. Co się jeszcze dzieje ważnego właśnie po wojnie? No tam, jak zanim nie odsunął się w cień, do dwudziestego trzeciego roku mieszkał marszałek Piłsudski w tymże pałacu.
No, mamy sławne liceum warszawskie i przez kilka lat mieszka rodzina Chopinów.
No, wcześniej mamy, mamy Liceum Warszawskie, wcześniej też i Chopinów, to w dziewiętnastym wieku, ale tu najważniejszy uważam jest jednak ten okres międzywojenny, bo on jest przyczyną późniejszych wydarzeń. Aż, aż do dzisiaj, aż do dzisiaj, więc, więc co się dzieje dalej?
Właśnie wyprzedził pan moje pytanie.
Parę ważnych wydarzeń. dwudziesty trzeci rok, pomnik księcia Józefa Poniatowskiego staje przed kolumnadą pałacu, a nie w pierwotnie planowanym miejscu, czyli przed Pałacem Namiestnikowskim, dzisiejszym prezydenckim, gdzie wrócił, ponieważ tam był Paskiewicz, który sobie ukradł ten pomnik, to znaczy dostał w prezencie od cara.
Ale to myśli pan, że teraz pomnik księcia Józefa Poniatowskiego wraz z restytucją Pałacu Saskiego wróci w to pierwotne miejsce?
Za... Nie, to nie, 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 nie jestem przekonany, bo tutaj się jednak troszeczkę, troszeczkę się ta sytuacja na placu zmieniła i ja bym tam już kolejnego pomnika nie dodawał. Ten, gdzie jest, to jest, bo wtedy pamięć o tym pomniku Paskiewicza jakoś wśród opinii publicznej i ówczesnych władz tak przeszkadzała, że, że, że uważali, że będzie uwłaczało pamięci księcia Józefa, więc Zdecydowano się na posadowienie pomnika przed kolumnadą na placu. W dwudziestym piątym roku odsłonięto grób nieznanego żołnierza, no i to bardzo podniosło rangę placu. Grób, który zaledwie parę lat po pierwszym takim, który powstał w Paryżu, bo to był pomysł Francuzów po pierwszej wojnie. No i od tego momentu każda delegacja rządowa, oficjalna składała wieńce przed tym pomnikiem i znów ten plac pełnił taką rolę troszkę jak dzisiaj dziedziniec Pałacu Prezydenckiego, że tam witano delegacje głów państw. Tam, tam zaczęły się, tam odbywano parady z, z powodu świąt państwowych z udziałem marszałka Piłsudskiego. Tam były obchody rocznicy niepodległości. Zanim stała się świętem państwowym, zostało się dopiero w roku trzydziestym siódmym. Jeszcze za życia marszałka plac przemianowano z Saskiego na plac marszałka Józefa Piłsudskiego, co znów pokazuje, że jak, jakież, jakież to było ważne miejsce. No i waga tego miejsca, które ja nazywam takim teatrum państwowym drugiej Rzeczypospolitej, no, spowodowała, że, że co robią Niemcy? Niemcy, którzy bombardują Warszawę od pierwszych dni kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, zawłaszczają ten plac. Szczęśliwie akurat budynki na, na Pierzei Zachodniej, czyli te kamienice przy Królewskiej i sam budynek Pałacu Saskiego, jak i sąsiedniego Pałacu Brühla nie ucierpiały bardzo w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, na tyle, że dość szybko, ponieważ wojsko niemieckie, Wehrmacht zajął, zajął Pałac Saski, natomiast
W kamienicach mieszkały rodziny niemieckich oficerów.
oficerów, tak, natomiast Pałac Brühla zajął Ludwig Fischer, ten rządzący dystryktem warszawskim, urzędnik administracji niemieckiej. I to w miarę szybko naprawiono te szkody wojenne. W rocznicę napaści na Polskę pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku plac przemianowano na Adolf Hitler Plac, więc to też pokazuje, że, że chciano tutaj dobitnie podkreślić, kto tutaj zwyciężył i że to jest ta część Warszawy, która już od tej chwili będzie niemiecka. I w jakimś sensie To oczywiście z taką polsko-niemiecką historią miejsce jest związane, no bo, bo, bo dzięki dynastii saskiej, obu królów Wettynów, mamy to założenie saskie, mieliśmy Pałac Saski, no i Pałac Brühlowski, piękny przykład baroku i rokoka.
No nie brakuje takich opinii, że Pałac Brühla był tym najpiękniejszym pałacem tej dawnej Warszawy.
To, to może, no tak, to i co ciekawe, miał bardzo ładne wnętrza, trochę też wnętrz autentycznych, rokokowych. No i cóż, przychodzi Powstanie Warszawskie i tak jak już mówiłem, tu już Niemcy widzą, że, że, że siłą rzeczy Warszawę stracą, ale powstanie jest dla nich pretekstem do realizacji te, tego ich upiornego pomysłu zrównania Warszawy z ziemią, żeby w przyszłości zbudować tą Kleine Deutsche Warschau, czyli małą niemiecką Warszawę.
No właśnie, bo w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku niemieccy żołnierze Pałac Saski wysadzają.
Tak, to wysadzają.
Ocalał tylko fragment, fragment, który mamy dzisiaj, czyli kolumnada, fragment kolumnady z grobem nieznanego żołnierza.
No tak. Mamy te, tak, tak, oczywiście. Fragment kolumnady.
Jak w ogóle właśnie, jak doszło do tego, żebyśmy to wyjaśnili, że oszczędzono miejsce z grobem nieznanego żołnierza?
Nie, to jest legenda, to jest legenda. To znaczy, oczywiście, że wydawałoby się, że na miejscu saperów niemieckich bym takiego grobu nieznanego żołnierza nie wysadzał, ale tu raczej, i takie były opinie, no zawiodły, nie wiem, pamiętajmy, że również już materiały wybuchowe to produkowali niewolnicy i, i dużo już było takich <laughs> wybrakowanych rzeczy. Był pośpiech, było zimno, bo to się wszystko działo w zimie, pamiętam, wtedy zimy były prawdziwymi zimami, nie to co dzisiaj. No i cóż, i, i te ładunki tej części kolumnady no szczęśliwie nie, nie, nie wybuchły, nie zadziałały. A jak już było rumowisko, no to już im się tam nie bardzo chciało wchodzić i to poprawiać. No pamiętajmy, że zarówno Pałac Łazienkowski, jak i Belwederski już były nawiercone y, otwory do, do, do lasek dynamitu i nie zdążyli z kolei tamtego założyć już, prawda? Gdyby ta ofensywa sowiecka była później jeszcze o dziesięć dni, to, to, to niewykluczone, że nie, nie mielibyśmy i kolejne piękne budynki historyczne, zabytkowe Warszawy.
To stracilibyśmy kolejne piękne budynki.
No tutaj niestety zdążyli wysadzić. I co się dzieje? No, wracający do Warszawy, jej mieszkańcy, jej, jej, jej miłośnicy, no nie wyobrażają sobie odbudowy Warszawy bez tego placu, bez tych budynków, co, co, czemu daje wyraz choćby jakże zasłużony dla odbudowy Warszawy profesor Jan Zachwatowicz w artykule w Skarpie Warszawskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. No tak, tylko że władze komunistyczne no, mają inny pogląd na tę sprawę. One nie, one nie chcą nawiązywania do, bo im się jednoznacznie, podobnie jak Niemcom, kojarzy ten plac i te budynki właśnie z tym teatrum znienawidzonej drugiej Rzeczpospolitej, sanacyjnej, Piłsudczykowskiej. Wtedy używano różnych inwektyw, łącznie z tym, że to była faszystowska dyktatura i takie tam różne bzdury. I co robią? Bardzo szybko zmieniają nazwę placu, znaczy, bo, bo krótko, oczywiście już nie używano nazwy Plac Piłsudskiego, krótko wróciła nazwa Plac Saski, czterdzieści pięć czterdzieści sześć i oni przed pierwszą rocznicą zwycięstwa, prawda, w maju czterdziestego szóstego roku zmieniają nazwę na Plac Zwycięstwa. Już jakby pokazują, że będzie już coś zupełnie nowego. I mimo próśb yy, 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 zabytkarzy z Biura Odbudowy Stolicy, żeby przy usuwaniu ruin obu pałaców zachować i zachowane elementy, które w przyszłości mogą być zastosowane do odbudowy, tak jak to jednak zrobiono z Zamkiem Królewskim. Tego nie posłuchano, teren przekazano wojsku i wojsko w ciągu trzech tygodni to splantowało. I my właściwie dzisiaj nie mamy żadnych pozostałości poza tą kolumnadą obu tych pałaców. To wszystko wyjechało gdzieś na zwałki. Może się coś odkopie teraz na przykład.
Cała restytucja, odbudowa zakłada przywrócenie pierwotnego wyglądu tych budynków i stanu na trzydziesty dziewiąty rok.
Ruszyły. Tak. I, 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 i w tym momencie sytuacja została tu zamrożona, robiono różne konkursy, coś z tym zrobić, bo jak wszyscy czuli, że ta taka pustka w tej części miasta jest jakaś nienaturalna i to się czuje do dzisiaj. Jest to jedno z bardziej niemiłych miejsc w Warszawie, bez względu na porę roku.
To my dzisiaj, z...
Tam zawsze albo jest za gorąco, albo jest za zimno, wiatr smaga, a nawet w, w tych socjalistycznych projektach związanych z Warszawą tam jednak zakładano odbudowę Pałacu Brühlowskiego i jakiś budynek, no niedokładnie Pałac Saski, bo oni czuli, że to będzie takie powiązanie, którego brakuje, tej odbudowanego miasta, tego starego miasta z tą nową, socjalistyczną Warszawą.
dzisiaj rozumiem, że
Czyli wszyscy to jakoś czuli, natomiast, natomiast była na tyle chyba silna blokada polityczna i domyślam się, że chyba nawet, nawet z Moskwy, że przez cały okres P R L u to było tabu i tak.
dzisiaj szczęśliwie już nie jest.
I jeszcze pamiętajmy, że nastąpiła degradacja tego placu, jak powstał plac Defilad. Bo tam się przeniosły te główne uroczystości komunistycznego państwa. Tu tylko została martyrologia ze składaniem wieńców, czasem jakieś wystawy, prawda? Ale jakieś już większe parady, defilady, to się wszystko odbywało na placu Defilad przed Pałacem Kultury i Nauki imienia Józefa Stalina.
I w związku z tym też, skoro y, zrobiono ten największy plac w Europie właśnie tam, no to siłą rzeczy zainteresowanie jakimiś inwestycjami czy zmienianiem sytuacji w przypadku Placu Zwycięstwa, jakoś to już była sprawa drugorzędna czy trzeciorzędna i tak to zostało do dziś, prawda? I dlatego to jest i, i, i dlatego, i dlatego jak, jak się kończyła komuna, przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, który okazał się dla wielu warszawskich zabytków zbawienny, dla tych kamienic tak nielubianych przez, przez komunę, warszawskich mieszczańskich kamienic, zwłaszcza z początku dwudziestego wieku, no to sądziłem, że, że właśnie takim pewnym symbolem byłaby odbudowa tej zachodniej pierzei.
Ale dziś zwracamy, zwracamy te budynki miast.
To dla mnie było normalne, że skoro ta bariera polityczna, czyli ten, to, co przeszkadzało, zniknęło, no to, to trzeba odbudować. To, to, tą wyrwę, tę ranę wojenną trzeba zaleczyć. I, i, i pierwszym bardzo dobrym już, i pierwszym takim bardzo dobrym sygnałem, że, że można takie rzeczy robić, to była odbudowa pierzei północnej Placu Teatralnego, której ja osobiście bronię, yy, łącznie z Pałacem Jabłonowskich.
Część tej utraconej duszy.
No i, i, i to aż się prosiło, żeby powtórzyć to na Placu Piłsudskiego. No ale tutaj swary polityczne stanęły na przeszkodzie. No i sytuacja się zmieniła od słynnego orędzia pana prezydenta Andrzeja Dudy jedenastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. No i wrócono, bo pamiętajmy, i ja nawet konsultowałem z tymi architektami projekt, że za końcu kadencji jako prezydenta miasta świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego ruszyła i miała ruszyć ta odbudowa. W związku z tym w latach dwa tysiące piątym dwa tysiące siódmym odkopano te piwnice i tak dalej, i tak dalej. I był już gotowy projekt, już architekci nad tym pracowali, no i niestety następczyni pana Lecha Kaczyńskiego sprawę przystopowała i, i dopiero właściwie od, od zeszłego roku widzimy znów ruch na, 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 na tym placu. I sądzę, że to jest ważny moment, bo, bo to będzie takie domknięcie tej odbudowy. Warszawa odzyska piękny plac. Myślę, że to się stanie takim miejscem Nie mniej chyba popularnym niż, niż Plac Zamkowy, pod warunkiem, że, nie, że poza urzędami to jednak tam nie, nie będzie martwoty, że, że w tych kamienicach, w parterach będzie coś dla ludzi, że od strony, że od strony, że od strony Ogrodu Saskiego również i że wróci życie w to miejsce, bo teraz go tam, tam nie ma zwyczajnie.
No, wróci życie, znów będzie tętniło życiem ta część Warszawy.
Natomiast no też, bo są różni radykalni przeciwnicy idei odbudowy, no nie możemy robić w środku miasta cmentarza, prawda? Ten grób Nieznanego Żołnierza, on, on miał też swoją symbolikę przed wojną i w niczym ten pałac nie przeszkadzał grobowi i vice versa, prawda? Więc myślę, że ta, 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 że tak też się stanie po odbudowie.
Ja na zakończenie zapytam, bo Warszawa jest miastem, przyjęło się tak mówić, że powstało niczym Feniks z popiołów, przeżyło własną śmierć. Wszyscy wiemy, co utraciliśmy w wyniku drugiej wojny światowej, tej wojennej pożogi, ale czy jest coś, co, na co pan mógłby wskazać, że Warszawa zyskała?
Wie pan, no niestety ta, ten kataklizm wyjątkowy, bo nie ma drugiej stolicy europejskiej, która zostałaby prawie zrównana z ziemią w wyniku systematycznego i planowego niszczenia. Pamiętajmy, że, że to się działo od początku października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w sposób systematyczny, planowy. Niemcy całe kwartały miasta niszczyli, obracali w perzynę. Zostało właściwie po lewej, lewobrzeżnej Warszawie mniej więcej jak dwadzieścia parę procent tej substancji, która była, była przed wojną miasta. Miasto zostało wysiedlone, czyli została przerwana ciągłość i ta tkanka społeczna i tkanka miejska ciągle nie jest odbudowana, czyli tam w jakimś sensie Warszawa jest w trakcie permanentnej odbudowy szeroko rozumianej, bo to są nie tylko budynki.
Czyli ta odbudowa się nigdy nie zakończyła.
Ona się nie zakończyła, bo nie może się zakończyć, bo coś, co powstawało przez siedem stuleci, zostało w tak brutalny sposób przerwane, do tego się w jedno czy dwa pokolenia nie odtworzy. To jest proces na pokolenia, na lata, na dziesiątki, jak to wie, czy nie setki lat. I właśnie takie akty jak odbudowa istotnych dla historii miasta, dla suwerenności Polski, takich symbolicznych obiektów, rozpoczęta po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Warszawie, no musi być kontynuowana i takim zwieńczeniem tego jest odbudowa zachodniej pierzei Placu Piłsudskiego. Mnie tam się marzy, bo tam ma być ta funkcja kulturalna, żeby jednak była siedziba takiej, takiego centrum odbudowy, takiego światowego centrum odbudowy miast zniszczonych w wyniku katastrof naturalnych bądź wojennych, bo my pokazaliśmy, że potrafimy to robić. I z naszych doświadczeń korzystano, między innymi w Skopje po trzęsieniu ziemi, tam polscy architekci pomagali odbudowywać to miasto. Uważam, że Warszawa jest świetnym miejscem i na właśnie ulokowanie takiej instytucji, może pod auspicjami UNESCO na przykład, yy, odpowiednią też yy, przestrzenią konferencyjną, kongresową i wystawienniczą, gdzie trzeba nasze osiągnięcia pokazywać. I to jest, uważam, jedno z lepszych miejsc, aby, aby się tym pochwalić, zaprezentować i rzeczywiście pomagać, bo, bo gdy powstawała rekomendacja warszawska UNESCO właśnie mówiąca o odbudowie zniszczonych miast i o, o rekonstrukcjach, no to mieliśmy wtedy problem, ale po dzisiaj mamy problem wielu miast na Ukrainie. Tam na pewno nasze doświadczenie, nasza pomoc się przyda. Kataklizmy zdarzają się wszędzie na świecie, nie tylko w wyniku wojny. Więc niechby Warszawa była takim centralnym miejscem na świecie, gdzie można się wymienić doświadczeniami, skorzystać z naszych doświadczeń i gdzie moglibyśmy pomagać również w teorii, jak i praktyce innym społeczeństwom w podnoszeniu się z gruzów wojennych bądź katastrof naturalnych.
Bardzo dziękuję. To na tym zakończymy. Postawimy kropkę. Tomasz Markiewicz był moim Państwa gościem. Jeszcze raz bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję Państwu również.
Przypominamy, że restytucja zachodniej pierzei kamienic przy ulicy Królewskiej, Pałacu Brühla i Pałacu Saskiego to termin końcowy dwa tysiące trzydziesty rok. Bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam na kolejne odcinki z cyklu Pałac Saski, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Do zobaczenia.